Nadeszła piękna chwila, kiedy nadrabiam odcinki i proszę bardzo, odpowiem, skąd biorę ubrania. No tuż ubrania. Jeżeli nie macie modów, macie tylko to miasto. Ubrania możecie znaleźć w tej wieży. Kiedy w niej już będziecie, to tu macie pełny sklep ubrań. I możecie sobie z niego wziąć różne rzeczy. Na przykład macie linijkę, nożyczki, klej, jakieś koraliki, żelazko, czy co tam chcecie. Na przykład maszyny niestety nie można wziąć. Albo jak jesteście w tym mieście, możecie wziąć ubrania stąd też. Jak tu jesteście, idziecie sobie do ostatniego garażu i tu też możecie znaleźć jakieś ubrania. Albo na przykład możecie użyć, tutaj macie na przykład taką piżamę, albo taką. Albo na przykład możecie użyć tego jako koszuli nocnej. Zależy jak kto woli. Oraz w tym garażu raczej nie ma lub... No nie, tu już nic nie ma. No i ogólnie tyle. No, tu nie ma. Albo... Tu też... Nie no, bo mi się wydawało, że coś tu... O skrzyni tej nie było na pewno tutaj. Chyba mi się musiała dodać. Nie, bo mi się wydawało, że coś tu było kiedyś, co nie? Ale dobra. Plus możecie jeszcze zawitać w to miejsce. W tym miejscu możecie na przykład, tu macie taką piżamę, albo inne różne ciuchy. No, tu dużo ich nie jest, ale ta osoba poprosiła mnie o to, żebym pokazała, gdzie są piżamy. A jeżeli macie mod... No nie no. Jeżeli macie mody, to tu macie galerię, ale w galerii na drugim piętrze są ciuchy, właśnie tutaj. I tam możecie je zdobyć, ale piżamy ładne, pokażę, no według mnie, w sensie każdy ma swój gust. I według mnie ładne piżamy są w tym domku. Kiedy już w nim jesteście, idziecie sobie dalej. Tu macie slajmy, a tu jak otworzycie, macie na przykład, dam przykładową postać. Na przykład ten chłopak. O. I na przykład piżama jedna wygląda tak. Tu jest na przykład strój elfa, który no może nie jest jako piżama, ale pokazuję przykładowo. Tu macie kurtki na przykład. Tu gdzieś jeszcze widziałam jakieś piżamy.
Oczywiście ja to nie będę teraz pamiętać niczego. Dobra, nie chcę mi się na razie tutaj szukać. No i na razie to opcją na razie to jest taka piżama. Pokazuję, demonstruję, za chwilę pokażę więcej. No znowu nie tu kliknęłam. Ja. Na przykład. Nie wiem, gdzie tu jeszcze mogłoby być, bo szczerze na razie pokazałam te najbardziej opcje mi znane. Ale to ogólnie trzeba by na przykład szukać, bo może się znaleźć w hotelu jakąś piżamę, nie wiem, w szkole może nie, ale różnie, na przykład w tym domu raczej nie było, to moment. Muszę wejść w dom, żeby pokazać. Możecie sobie wziąć postać i na przykład dajmy na to, powiedzmy uznacie sobie na przykład to za piżamę. To najzwyczajniej w świecie bierzecie tą postać, zmieniacie jej ubranie i postać sobie odkładacie i macie po prostu ubranie i tak możecie też zyskiwać. No i to by było wszystko i ogólnie się mega cieszę, bo jest ten update, ja go mam. Po uruchomieniu ponownie telefonu mam ten update, to jest wszystko piękne takie, że no nie mogę, Jezu, i te łóżka to jest mega. No nie mogę. Umieram, ludzie, <laughs> pomocy. No zobaczcie. Przecież to jest piękne! Jezu, przepraszam, no nie umiem. Dobrze i dziękuję bardzo i to by było na tyle. Pa, pa!